Wpadliśmy do Sherlock Customs odebrać pandę po wydechu. Siemano! Co tu odjebałeś? Bo to wygląda mega mocno. Są dwa kominy. Mamy jeden tłumik, mamy przepustnicę, mamy zrobione tak jakby ala barany, żeby on się szybciej wkręcał, nie miał muła.
No tak powiedzmy, no ala barany.
Nie przedłużajmy. Palto. Na zamkniętych?
No zamkniętych.
Jak myślisz, jak będzie?
Nie wiem. Chodź się domyślą. Co jest, ty chłopie? Jak to chodzi basowo? Daj mu lekko. To jest na zamkniętych? Co ty gadasz? A weź otwórz. Co jest? Przecież to... Przecież to jest jeden cztery cztery gary. Co, co tu się dzieje? Jak to jest głośniejszy niż Mustang prawie? A Mustang miał V osiem. Ja pierdolę, jak to chodzi? Ty! Masz decybelomierz? Dobra, następny odcinek sprawdzamy pomiar wydechu, to jest za mocne. Chcesz więcej tak zjebanego kontentu? Obserwuj!